Nie wiem, co się dzieje, bo Zemsta Godzilli z 1969 roku to kolejny dobry film.
Imagine
Pa, jaką bombę teraz trzasnę. Wii.
a place feared by men the world over.
Ten film jest inny niż inne. Dlaczego? Ponieważ głównie jest on skierowany do dzieci. Oczywiście, że tak, fabułę zaraz zdradzę. Ale zanim opowiem o filmie, to cześć, nazywam się Marcin Skruch i jeżeli podoba Ci się, jak ten film jest zmontowany, to tak, oczywiście, daj suba Lincolnowi. Jest to facet, który słucha to wszystko, musi rzeczywiście zmontować, sprawić, że to brzmi jakoś fajnie, sensownie, koherentnie, więc wejdź na jego kanał, daj mu łapę w górę, sub i dzwonek z opcją wszystko. On zajmuje się głównie grami, ale też jest niesamowitym edytorem. Ten film to zlepek innych filmów po części, ale główny bohater to jest chłopak. Oczywiście, że tak, tym razem jest inaczej, mówiłem wcześniej, który no jest... Ma problemy w szkole, bo dzieciaki się go czepiają i tak dalej, i tak dalej, więc ma bujną wyobraźnię i w swojej to wyobraźni przeżywa przygody z Minillą. Tak, oczywiście, że tak, z synem Godzilli, Minilla. Mini Godzilla, rozumiesz? Bardzo oryginalne. Prawie jak Marcinowe recenzje.
All within the mind of a child.
Ale dlaczego mówiłem, że ten film jest dla dzieci? No bo on przeżywa swoje przygody. To, co się dzieje w jego życiu nomen omen prawdziwym, przekładane jest na wyobraźnię, na to, co się dzieje. W międzyczasie mamy również złodziejaszków, którzy okradli bank na taką niesamowitą kwotę i jak najbardziej tutaj się to wszystko łączy. Minilla też mówi mu, że no popatrzcie, widzisz, ojciec też mówi, że mam sam toczyć swoje własne walki, mam nie zaczynać, ale mam się bronić, co jest rzeczywiście rewelacyjne. No i tak, oczywiście w swoich wizjach, w swojej wyobraźni Minilla pokonuje Gabarę, tak się nazywa potworas. W świecie realnym nasz główny bohater pokonuje Gabarę, czyli tego chłopaka, który mu rzeczywiście dokucza. Dziękuję bardzo, koniec, kropka. Wiadomo jak jest. Zacznę od tego, że ktoś ewidentnie, naprawdę, bo to już jest kolejny film z rzędu, dobrze, bardzo dobrze odrobił pracę domową. Oprócz Godzilli, co oczywiście jest zrozumiałe, pojawiają się inne potworasy, między innymi Minilla, czyli syn, Kanakiras, Gorosaurus, Manda, to ten taki cienki smok, Anguilas, Owasi, tak, to jest ptak, pojawia się Gabara, jak już mówiłem wcześniej, pojawia się jeszcze Kumonga, więc potworasów całe zatrzęsienie i rzeczywiście dobrze. Muszę przyznać, że co mnie ujęło i mówiłem, że ten film jest inny niż inne, to tak naprawdę jak Minilla uczy naszego głównego bohatera co, gdzie, jak i kiedy. Czyli Godzilla mówi tak, nie zaczynaj, ale broń się. Ja to zawsze wmawiam moim miśkom i zawsze próbuję im wpoić, nie zaczynajcie, nie zaczynajcie pierwsi, ale jeżeli ktoś, oczywiście, że tak, was zaczyna, to oddajcie. Masz zawsze się bronić. I mnóstwo to jest takich prawd, które poprzez właśnie swoją wyobraźnię Minilla przekazuje, bo oczywiście Minilla mówi w tym momencie. Nawet jest pokazane, jak się ładnie zmniejsza do rozmiarów chłopca, potem jak ma toczyć swoje walki.
Rośnie. Magia kina, magia ekranu? Oczywiście, że tak. Więc w warstwie fabularnej rzeczywiście podoba mi się ten film. To, co chłopak pamiętaj, to też są inne czasy, bo mamy chłopczyka, który wraca po szkole, nie ma rodziców, oczywiście klucz jest u sąsiada, idzie do domu, bo nie ma mamy, mama w pracy, tata w pracy, on sam sobie spokojnie wyjmie z lodówki jedzonko, zje sobie. Taki był czas, nawet ja, kiedy dorastałem w latach 80., nie było problemu z tym, żeby naprawdę zostać samemu w domu. Dzieciak jakoś spokojnie potrafił się ogarnąć, nie było tego całego badziewia, więc dawaliśmy radę jak najbardziej. Teraz troszeczkę czasy się zmieniły, ludzie inaczej postrzegają, inaczej są pewne rzeczy rozumiane. Ale rzeczywiście fabularnie film jest zrobiony ciekawie. Jeżeli chodzi o warstwę techniczną, zacząłem oglądać ten film i dostaję od razu, oczywiście, że tak, dostaję od razu scenę z poprzedniego filmu, kiedy to właściwie jeszcze wcześniejszego, kiedy to rodzi się Minilla. No i znowuż Godzilla się potyka z tymi ważkami kilka. Mówię, aha, czyli to będzie zlepek z wszystkich filmów, super elegancko. No może niekoniecznie. Bo też pojawia się scena, kiedy Godzilla z Krabem grają sobie skałami w piłkę nożną. Okej, ja rozumiem. Teraz jest Euro, jest Copa America, niedługo są Igrzyska Olimpijskie. W porządku, ale nie, to rzeczywiście nie jest. Akurat w tym aspekcie to nie jest dobre. Poza tym Godzilla, no to jest kawał twardziela. Kiedy dzieciak chce uciec, bo rzeczywiście Gabara go atakuje, odwraca, kopa mu daje normalnie, śmigaj, broń się, nie bój się, ja tutaj jestem, oczywiście to wiadomo, ja tutaj jestem, jakby coś zaczął cwaniakować za bardzo, no ale póki co rób swoje, spróbuj. No i rzeczywiście, zarówno chłopak, jak i Godzilla, mini Godzilla pokonują swoje potworasy i rzeczywiście to jest zrobione dobrze. Dlatego ten film wiem, że nie będzie świetny, rewelacyjny, ekstra, super fajny dla każdego fana Godzilli. Ale osobiście Wiktor ostatnio stwierdził, że tata, ja chcę zobaczyć Godzillę. Jemu mogę spokojnie puścić ten film, chociaż będzie ciężko, ponieważ on jest po japońsku, ja oglądałem go z angielskimi napisami. No, jego angielski jeszcze nie jest na tyle dobry, żeby mógł sobie na to pozwolić, ale powiem tak, fabularnie ten film jest świetny dla dzieci i idealny dla fanów Godzilli. To jest pewnego rodzaju hołd zrobiony. Jeżeli na przykład pamiętasz takie filmy jak Współkaratecy, kiedy Barry, grany przez Jonathana Brandisa, wespół w zespół w swoich oczywiście wizjach, w swojej wyobraźni walczył u boku Chucka Norrisa. Oczywiście, że tak. No Retreat, No Surrender bodajże, bez odwrotu jest polski tytuł, kiedy jeden z głównych bohaterów był uczony, był trenowany przez Bruce'a Lee. Oczywiście, że tak, można. Więc tych filmów jest mnóstwo na przestrzeni kinematografii światowej i ten film również wpisuje się dobrze. Ja ten film jak najbardziej polecam. Jeżeli nie było ci danego zobaczyć, w opisie będzie link do Amazona, Netflixa, czy tam ktokolwiek ten film teraz ma. Jeżeli mi się oczywiście uda znaleźć, możesz sobie sprawdzić, czy po 50 latach ten film nadal trzyma się kupy, można go zobaczyć i jak to wszystko wygląda. Może technicznie ten film nie jest najlepszym z serii, bo chociażby scena, kiedy Minilla rośnie z pozycji, kiedy rozmawia z dzieciakiem, aż do pozycji, żeby powalczyć z Gabarą. Tak, rzeczywiście tutaj Nie jest to rewelacyjnie zrobione, ale na całość jakościowo to jak najbardziej nie rzutuje. To jest tylko jedna mała scena i przyznam szczerze, że były części, gdzie było to dużo, dużo gorzej zrobione, ale jeżeli tobie podoba się ta recenzja, jak ona jest zmontowana, dziękuję bardzo Lincoln, to udostępnij swoim znajomym właśnie teraz, a z mojej strony to wszystko, dziękuję bardzo i oczywiście, że tak, widzimy się za tydzień. Cześć!